Relacje. Przez Wisłę do Warszawy i dalej. Stanisława Kubiak. 29 czerwca 1944 roku. Dosięgła mnie zemsta bogów. Wszyscy dostali awanse oprócz mnie. Wiem, że byłam na liście. Walek Jewtiuchow mówi, że to zemsta majora Z. Może ma rację. Mnie tak specjalnie nie zależy na stopniach, nie po to tu przyszłam. Żywię nadzieję, że jak swoje odwojuję, zamienię mundur na sukienkę. Tyle, że nie wiem, czy tego dożyję. Podobnie jak ci z licznymi gwiazdkami. I co się tu targować? Może o parę groszy żołdu więcej. I tak tu do niczego nie są potrzebne. Nawet nie jest mi przykro z tego powodu. Dobrze, że Nolek dostał, bo on by to przeżywał. A jak go znam, to pewnie by się awanturował z naczalstwem. Nolek, pierwszy mąż Stanisławy Kubiak, z którym wzięła ślub w Radzieckim Urzędzie Stanu Cywilnego wiosną 1944. Nie udało się ustalić jego imienia i nazwiska. Małżonkowie poznali się w szkole oficerskiej w Riazaniu, do której Stanisława Kubiak trafiła w listopadzie 1943 roku. 10 sierpnia 1944 w rejonie Magnuszewa. Parę dni temu się przenieśliśmy. Wojaczka idzie na całego. Wspieramy naszych z trzeciej i drugiej dywizji i Rosjan. Żołnierze spisują się bardzo dobrze. Od wczoraj, 9 sierpnia, jestem dowódcą plutonu ogniowego. Cholernie dużo roboty. Mój poprzednik, młodszy lejtnant Kazurow, poległ. Żołnierze przyzwyczajeni do komendy rosyjskiej mają trochę trudności z moją polską. Nolek jest PO w pierwszej linii piechoty. Prawdopodobnie punkt ogniowy. Utrzymujemy stałą łączność. Nie widziałam go już tydzień. 19 sierpnia 1944. Jestem cholernie dumna z Nolka. Pisali o nim we wczorajszej gazecie, jak poderwał naszą piechotę do ataku. Nie śpię już od 3 dni, nie mogę usnąć, bo wciąż mi się wydaje, że Nolek prosi o ogień. Śmieją się, że jak on woła o ogień, to można na haubicach rosół gotować. Takie rozgrzane. Wymyślił to Wiktor Górko, Sybirak, którego niedawno do nas przysłali. Bardzo fajny chłop, dowcipny i diabelnie inteligentny. Nasz gospodarz, bardzo zadowolony, był u mnie na stanowiskach. Naszą baterię nazywa małżeńską. Powiedział mi, że Nolka przedstawił do odznaczenia. Bardzo się cieszę, ale nie wolno mi tego powiedzieć Nolkowi, tajemnica. A swoją drogą, jaki miły ten nasz gospodarz. Umie oceniać ludzi, jest rozumny, stary żołnierz.
Około 20 sierpnia. Wczoraj nas trochę potłukły szwabskie samoloty. Szczęście, że nic się haubicom nie stało. Żołnierze trochę nawalili, ja też. Maskowanie złe. Widocznie pelotki mają mało pocisków. Pelotki, potocznie działa przeciwlotnicze. Słabo strzelali, szwaby zrzuciły parę bomb i odleciały. To straszne uczucie, kiedy chce się strzelać, cel widoczny, a nie ma czym. Choć się powiesić. Przeżyliśmy już taki moment pod Puławami. Byłam wtedy z Nolkiem na PO i daremnie wywoływaliśmy ogień. Fryce snuły się nam pod nosem. Nolek się zezłościł strasznie i wreszcie wezwał na pomoc pelotki. Waliły ogniem na wprost i nawet skutecznie. Okazało się, że nasi nie mieli pocisków. Stale nas przestrzegają i nakazują oszczędność. Bijemy tylko do pewnych celów. O żadnych wiwatach nie ma mowy. Jestem zmęczona. Już 3 dni nie rozbierałam się i tylko jeden raz myłam. O wodę teraz trudno i choć chłopaki chętne, nie mogę ich narażać na wędrówki. Oni też się nie myją, tylko golą, bo nie pozwalam chodzić im z brodami. Wtedy wyglądają jak diabły z podkrążonymi ślepiami, niewyspani, umorusani. No cóż, wojenka daje w kość. Dobrze, że nie mamy zbyt dużych strat. U Nolka na PO poległo 2 i 3 jest rannych. Dziś ich zabrali sanitariusze z piechoty. 22 sierpnia 1944. Myślałam, że oszaleję, gdy telefonista powiedział mi, że Nolek ranny. Uspokoiłam się nieco, gdy usłyszałam jego głos. Nie chcę, by go zmieniono. Prosił tylko o 2 dodatkowych żołnierzy. Jodynę i bandaż. Dostał w ramię, ale podobno lekko. Czy to prawda? Opatrzyły go dziewuchy z piechoty rosyjskiej. Są blisko niego. Meldowałam gospodarzowi i prosiłam, by wysłał mnie na PO zamiast Nolka, który by trochę wypoczął w baterii. Zgodził się, ale zanim się zebrałam, odwołał, bo podobno zmieniamy miejsce postoju. Cofnęliśmy nieco nasze stanowiska bliżej Pilicy. To dobrze będzie bliżej po wodę. Dostałam od gospodarza pochwałę za sprawne zajęcie nowych stanowisk i naganę od Nolka za niedopilnowanie pociągnięcia łączności do PO. Co prawda to nie mój obowiązek, ale Nolek uważa, że jak nie ma go w baterii, powinnam wszystkiego dopilnować. Jutro mają być rozkazy co do dalszych posunięć. Chyba pójdę na PO zamiast Nolka, a może razem z nim. Ramię boli go. Nie może pisać ani rysować. Rana nieduża, ale trochę zaczęła się jątrzyć. Byłam z nim na opatrunku w Sanbacie. Sanbat. Potocznie batalion sanitarny. Lekarz mówi, że za 3 dni się zagoi. Teraz sama będę zmieniać mu opatrunki. Przy nim trzymam się, ale jak nie widzi, pochlipuje.
Około 9 września 1944 w rejonie przyczółka Warecko-Magnuszewskiego Stanisława Kubiak została ranna i trafiła do szpitala. W tym samym czasie i miejscu zginął jej mąż. Józef Dubiński. Po jakimś czasie dotarliśmy do Puław i po krótkim odpoczynku 8 sierpnia doszliśmy do linii frontu nad Wisłą. Tu po okopaniu się w sosnowym lesie, kilkaset metrów od brzegu Wisły, trafiliśmy na nasilone bombardowanie naszej przeprawy na przyczółek magnuszewsko-warecki. Naloty falowe trwały całą dobę. Noc ta pod względem widoczności podobna była do dnia. Po ustaniu intensywnych nalotów 10 sierpnia około godziny 14 przystąpiliśmy do forsowania Wisły. Dzień był piękny i słoneczny, a gdy znaleźliśmy się na środku rzeki, nadleciała eskadra Messerschmittów i z wysokości kilkunastu metrów pruli po nas z karabinów maszynowych. Forsowanie odbywało się na różnym sprzęcie, jedni na łodziach, inni na tratwach, a jeszcze inni na wiązkach szuwarów. Po przeprawieniu się na drugą stronę Wisły i ukryciu w nabrzeżnych krzakach okazało się, że mamy dwóch rannych. Lekko w rękę Jerzego Chorzego i ciężko szefa kompanii, którego już więcej nie widziałem. Po sforsowaniu Wisły zbliżyliśmy się na kilkaset metrów do Pilicy, naprzeciw Warki. Tu przez ponad 4 tygodnie zmienialiśmy kilka razy stanowisko obronne i czyniliśmy przygotowania do przeprawy przez Pilicę. Niestety do planowanej ofensywy w tych dniach nie mogło dojść, ze zrozumiałych względów. W Warszawie trwało powstanie. Przygotowania do forsowania Pilicy skończyły się na zbudowaniu nad brzegiem rzeki tratwy. Przez naszą kompanię i przez inne. Na kilku zaczepkach artyleryjskich i przeprawie po język. Ten spokój sprzyjał również lotnictwu niemieckiemu, które nękało nas nalotami prawie każdego dnia. Messerschmitty z wysokości kilku metrów kosiły po naszych umocnieniach, a my czołgaliśmy się z kąta w kąt okopu łącznikowego. W takich to okolicznościach zbliżała się jesień. Po pierwszej dekadzie września w bezchmurne noce można było obserwować palącą się Warszawę. Dopiero w nocy z 12 na 13 września otrzymaliśmy rozkaz opuszczenia przyczółka. Podczas gdy nasza kompania wycofywała się do wsi odległej o kilka kilometrów od Pilicy, mnie polecono pozostać przy tratwie do chwili przyjścia zmiany, składającej się z wojsk radzieckich. Noc była jasna, a ja zostałem sam przy tej tratwie nad Pilicą. Z drugiego brzegu wróg wyczuł jakiś ruch wojsk po naszej stronie i rozpoczął kanonadę z dział oraz moździerzy, a także ze skrzypaczy, tak zwanych waniuszy. Skrzypacz, waniusza, Nebelwerfer, niemiecka wieloprowadnicowa wyrzutnia rakietowa zwana również ryczącą krową lub szafą ze względu na wydawany dźwięk.
Przeraziłem się trochę, bo myślałem, że ruszą do natarcia, a ja tu sam, na pierwszej linii frontu. Godziny mijały, a ruskich jak nie było, tak nie było. Bałem się, że w ogóle się nie zjawią, ale gdzieś przed 4:00 nad ranem przyszli na zmianę. Z miejsca pobiegłem do swoich. Znowu się bałem, tym razem, że już nie zastanę swoich, ale wszystko dobrze się skończyło. Prawie w chwili mojego przybycia jednostka szykowała się do przeprawy mostem pontonowym za Wisłę. Nad ranem 13 września wyruszyliśmy tyłami przez Otwock. 14 września o godzinie 22 dotarliśmy na Saską Kępę, do ogrodów między mostem Poniatowskiego i ulicami Francuską i chyba Zwycięzców. Po zbliżeniu się do wału ochronnego weszliśmy w zasieki z drutu kolczastego. I tu spotkała nas wielka niespodzianka i ogromne zdziwienie. W nocnych ciemnościach stanęło przed nami troje ludzi, dwie kobiety i mężczyzna. Była to delegacja powstańców, której zadaniem było nawiązanie kontaktów z dowództwem naszej armii, by prosić o pomoc dla walczącej Warszawy. Okazało się, że ci młodzi ludzie przedarli się przez pozycje niemieckie, przepłynęli Wisłę wpław i trafili w ten sposób na naszą kompanię. Prosili, by ich skierować do sztabu generała Berlinga. Podobna delegacja przepłynęła na naszą stronę w tym samym miejscu w nocy z 15 na 16 września i również została skierowana do sztabu naszej armii. Z tą pierwszą delegacją prowadziliśmy rozmowy. Podziwialiśmy ich za to, że przedostali się przez linię wroga i przepłynęli Wisłę niezauważeni. Wyjaśnili nam, jak to zorganizowali. Pokazali swoje placówki, które jako tylne straże ubezpieczały ich przeprawę. Pokazali na swoich placówkach czerwone światełka, które miały być sygnałem dla jednej i drugiej strony. Po zajęciu pozycji w odległości 50-70 metrów od wału ochronnego i może 100 metrów od mostu Poniatowskiego do rana okopaliśmy się na stanowiskach. Gdy tylko zaświtało, poszedłem do opustoszałych kamienic, żeby znaleźć coś do jedzenia. Mieszkania były puste i niczego do jedzenia nie znalazłem, ale wróciłem z półlitrówką koniaku i używanymi trzewikami w lepszym stanie niż moje. W promieniach wschodzącego słońca zacząłem zmieniać buty. Ja nakładałem te zdobyczne, a Władek Sokoliński moje, bo były lepsze niż jego. Z okopów powychodzili koledzy i w porannym słońcu tak sobie gwarzyliśmy. A tu w jednej chwili, ni stąd, ni zowąd, spadło na nasze stanowisko 5-6 pocisków moździerzowych 81 mm, wystrzelonych przez Niemców gdzieś z drugiej strony Wisły. I ta sielanka w promieniach wschodzącego słońca zakończyła się przykro.
Władek Sokolnicki został ciężko ranny w plecy, a ja lekko w piętę. Władek już nie wrócił do kompanii. Mnie, po zabandażowaniu nogi, pozostawiono na linii frontu. Chyba w trzecim dniu pobytu na Saskiej Kępie w nocy z 15 na 16 września przegrupowano nas na przedpole Czerniakowa do wspierania desantu 9. Pułku naszej dywizji, którego zadaniem było zajęcie przyczółka po drugiej stronie Wisły i umożliwienie przeprawy dalszym jednostkom. Z kolei celem tych oddziałów miało być wsparcie powstańców. Tej samej nocy okopaliśmy się i wspieraliśmy ogniem naszych moździerzy przeprawę na przyczółek. Nad samym ranem Niemcy wykryli nasze stanowiska i puścili po naszych pozycjach serię min z moździerzy. Ciężko ranny został mój najlepszy kolega Wiktor Tytus, który pełnił funkcję celowniczego w naszej drużynie. Odłamek trafił go w nerkę. I na pewno zmarł w szpitalu, bo nie było od niego żadnych wiadomości. Został też całkowicie zniszczony nasz moździerz. Na drugi dzień po zajęciu przyczółka Czerniakowskiego nastąpiła cisza i bezruch z naszej strony. Zabrano nam dowódcę naczelnego generała armii Zygmunta Berlinga i dowódcę naszej dywizji generała Stanisława Galickiego. Ich nieobecność tłumaczono wyjazdem na szkolenie do Moskwy. Brak dowództwa i wsparcia oddziałów na przyczółku oraz kompletny bezład i ciszę z naszej strony wykorzystał wróg. Niemcy zepchnęli naszą przeprawę do Wisły i wytopili krzyżowym ogniem większość załogi. Po tych zajściach wieczorem tego samego dnia wróciliśmy na poprzednie stanowiska na Saską Kępę i tu na drugi dzień, to jest 18 września, przed zachodem słońca, przeżyliśmy parę minut wielkiego strachu i zarazem złudnej radości, a wszystko zakończyło się uczuciem rezygnacji i zawodu. Pod wieczór, gdy słońce już zachodziło nad Warszawą, od zachodu na wysokości około 5000 metrów ukazało się kilka eskadr ciężkich samolotów transportowych. Początkowo myśleliśmy, że to bombowce niemieckie i artyleria na naszych tyłach rozpoczęła kanonadę w ich kierunku. Trwało to jednak bardzo krótko. Ukryliśmy się w okopach w obawie przed nalotem na nasze pozycje. Sprawy przybrały jednak inny obrót. Gdy samoloty znalazły się nad Warszawą, zaczęto z nich spuszczać na spadochronach ładunki, które z dużej odległości wyglądały jak ludzkie postaci. Wywołało to w naszych oddziałach szał radości z przybycia armii generała Andersa na pomoc powstaniu warszawskiemu. Wyskoczyliśmy z okopów, wiwatując, że nareszcie przyszła pomoc dla Warszawy. Niestety, radość trwała krótko. Zwłaszcza w naszej kompanii. Po pierwsze, nie była to armia Andersa, tylko broń, lekarstwa i żywność. Po drugie, odsłoniliśmy się skacząc w euforii po okopach, co wykorzystali Niemcy i puścili po nas serię pocisków z waniuszy. W pierwszych dniach pobytu na Saskiej Kępie kapral w średnim wieku przyprowadził do naszej kompanii pięciu chłopców z rocznika 1928.
Utworzono z nich drużynę łączności na czele z tym kapralem. Byli to partyzanci należący dotychczas do batalionów chłopskich na terenie Lubelszczyzny. Jeden już na drugi dzień poszedł na sprawdzenie przewodu telefonicznego, a kiedy długo nie wracał, posłano mnie z kolegą, żeby sprawdzić, co się stało. Poszliśmy tą samą ścieżką i około 300 metrów od naszych stanowisk znaleźliśmy go. Leżał jeszcze z zaciśniętym przewodem w garści, ale już nie żył. Był cały potargany odłamkami z pocisku moździerzowego, który rozerwał się tuż obok niego. Pochowaliśmy go przy ulicy Zwycięzców. W rejonie Warszawy krążyliśmy do 12 stycznia. Najpierw zajmowaliśmy pozycje obronne na Pradze, obok cerkwi prawosławnej, potem na Targówku w grudniu na Bródnie, a od ostatnich dni grudnia aż do 12 stycznia na Choszczówce. Trwaliśmy na pozycjach obronnych, często zmienialiśmy stanowiska i kopaliśmy po kilka linii zapasowych. Żyliśmy dzień i noc w ziemiankach, na patrolach, na straży w okopach. Sylwestra 1944 roku obchodziliśmy w ziemiankach na Choszczówce. Około godziny 20 z niemieckiej strony jakiś kapral z naszego pułku wzywał nas do poddania się i przejścia na stronę wroga. Tłumaczył, że i tak nasze ziemię oddali ruskim, że Niemcy dają dobrze jeść i że naszych jeńców dobrze traktują. Przemawiając do nas przez niemiecką tubę, podał nawet swoje nazwisko, imię oraz stopień wojskowy. Po odpoczynku w leśnych ziemiankach na Choszczówce 12 stycznia wyruszyliśmy w pełnym rynsztunku bojowym do przemarszu poza Warszawę. Bez spania i odpoczynku, przy 20-stopniowym mrozie. Wieczorem 16 stycznia podeszliśmy na bliską odległość do Wisły w rejon Góry Kalwarii. Zmęczeni drogą, bez snu i ciepłej strawy, zasypialiśmy oparci o karabin lub drzewo. Czekaliśmy w ostrym pogotowiu na rozkaz forsowania rzeki. Po północy z 16 na 17 stycznia ruszyliśmy do natarcia. Po lodzie śliskim jak szkło i w ciemnościach oraz wielkiej obawie, by nie natrafić na przeręble po pocisku artyleryjskim. Udało nam się przejść szczęśliwie i bez żadnych strat. Natomiast zmęczenie dawało o sobie coraz bardziej znać w dalszym marszu na Górę Kalwarię drogą wśród łąk i krzaków moczarowych. Ludzie byli tak zmęczeni, że spali idąc. Kilku wpadło do przydrożnego rowu i zmoczyło się do nitki. Po dojściu do jakiegoś drewnianego domu bez podłogi, który przed kilkoma godzinami opuścili Niemcy, rozpaliliśmy na środku pokoju ognisko, by się ogrzać i wysuszyć odzież. Ktoś skorzystał z chwili nieuwagi Huńskiego i ukradł mu buty.
My mieliśmy trochę uciechy, ale biedny Chuński musiał w dalszym marszu owijać nogi szmatami, aż w jakiejś wsi zlitował się nad nim ktoś i podarował mu buty. W Górze Kalwarii, w której znaleźliśmy się wczesnym rankiem, przywitał nas na rynku starszy człowiek. Wyglądał, jakby go z komina wyjęli. Klęknął przed nami i ręce złożył jak do modlitwy. Wyjaśnił, że przez kilka miesięcy ukrywał się w piwnicy wieczorem 17 stycznia. Wkroczyliśmy do Warszawy, a właściwie do gruzów, które pozostały z miasta. Razem z nami ciągnęła do stolicy ludność cywilna, nie zważając na ciężkie warunki atmosferyczne, silny mróz i na to, że Warszawa jest zniszczona. W Warszawie nie znaleźliśmy miejsca, w którym można byłoby uchronić się przed 20-stopniowym mrozem i chociaż parę godzin przespać po tygodniowym trudzie. W ocalałych od całkowitego zniszczenia budynkach nie było okien ani drzwi. Nawet w piwnicach szalały mróz i przeciągi. Nie pomogło zasłanianie otworów szafami i deskami, a była to już piąta doba bez snu i w ciągłym marszu. W Warszawie nie zagrzaliśmy miejsca. Już nad ranem wyruszyliśmy w pościg za cofającą się armią niemiecką.